Witam w kolejnej części cyklu Młoda Scena, w której opowiem nieco o elementach istotnych z punktu widzenia przygotowania początkującego wykonawcy do występów w konkursach piosenki. Celowo pominę w nim niektóre zagadnienia dotyczące bezpośrednio przedszkolaków i dzieci w wieku wczesnoszkolnym, ponieważ te zawarte będą w części adresowanej do pedagogów i nauczycieli, którą również wszystkim polecam. Jeśli nie masz za sobą zbyt wielu doświadczeń scenicznych, ale jesteś zainteresowana bądź zainteresowany wzięciem udziału w konkursie wokalnym, to przede wszystkim musisz być do niego dobrze przygotowany, czy też przygotowana. Zatem od czego zacząć? Przede wszystkim od dobrego nauczyciela. Jeśli go nie masz, to koniecznie znajdź. Pomocne mogą się tutaj okazać choćby rekomendacje znajomych. Dobry nauczyciel pomoże Wam wychwycić słabe strony i będzie umiał nad nimi metodycznie pracować, a także spożytkować Wasze największe atuty i optymalnie dobrać repertuar do Waszych możliwości. Wspólnie postaracie się odnaleźć i wypracować Twój własny styl, który najbardziej Ci odpowiada, a przede wszystkim pasuje do Twojej barwy głosu i osobowości. Styl ten z czasem powinien stać się Twoim znakiem rozpoznawczym. No nie bez powodu Hanna Banaszak na przykład <laughs> nie śpiewa heavy metalu, a Ozzy Osbourne poezji śpiewanej. Dlatego i ty też, jeśli chcesz na przykład śpiewać pop rock, to nie idziesz do fachowca od śpiewu operowego po lekcję, tylko dobierasz nauczyciela stosownie do kierunku, w którym chcesz się rozwijać. Choć oczywiście nie ma przeszkód, no a nawet jest bardzo wskazane, żeby na dalszym etapie uzupełniać swoją wiedzę u różnych nauczycieli. Tutaj można byłoby właściwie postawić kropkę i zakończyć dalsze dywagacje w poruszanym temacie, ale trzeba mieć świadomość, że nawet najlepszy nauczyciel, choć może bardzo pomóc, to nie załatwi za nas wszystkiego. Mam tutaj na myśli w szczególności problemy i bariery pozamuzyczne, które wbrew pozorom mogą mieć duży wpływ na końcowy efekt. Pamiętajmy, że wszędzie, tam gdzie pojawia się rywalizacja, o ostatecznym wyniku na podium decydować mogą nawet niewielkie szczegóły. W kompetencje pedagogów nie będziemy zatem wkraczać ani mówić o sprawach takich jak na przykład emisja głosu, ani o technikach stricte wykonawczych i tak dalej, i tak dalej, bo to wszystko wymaga systematycznej pracy przez lata. Skupimy się natomiast na innych kwestiach, które warto wziąć pod uwagę, żeby ten proces edukacji był maksymalnie efektywny.
Pierwszym, najważniejszym i najgroźniejszym czynnikiem, który może skutecznie popsuć twój występ, jest stres. Czyli inaczej mówiąc, trema. Trzeba pamiętać, że każdy konkurs i związana z nim rywalizacja niesie za sobą również aspekty psychologiczne. I od tej strony też warto się przygotować. Na pewno zwróciliście uwagę, że czołowi sportowcy mają w swoim sztabie treningowym psychologów, którzy pomagają wykrzesać im maksimum możliwości na korcie, skoczni, boisku, w ringu i tak dalej. Jako juror podczas różnych konkursów wielokrotnie obserwowałem sytuacje, w których jedni potrafili mniej, ale zachowywali się na scenie swobodnie. Inni zaś byli od nich lepiej przygotowani muzycznie, ale się spalali, przez co ostatecznie wypadali mniej przekonująco. Jak zatem radzić sobie ze stresem? Po pierwsze, pamiętaj, że trema może odebrać ci podczas występu pięćdziesiąt procent umiejętności, a nawet i więcej. Dlatego ty musisz być przygotowany lub przygotowana na sto pięćdziesiąt procent, żeby na scenie czuć się pewnie. Po drugie, bardzo ważny jest wyraz. I to we wszystkim, co robisz. Pomoże ci to nie tylko na estradzie, ale również i w życiu. Wyobraź sobie, że jesteś po prostu aktorem i grasz. Tak, jakby to był twój utwór, nawet jeśli napisał go ktoś inny. To jest twój przekaz dla świata, dlatego wszelkie gesty, miny są tu jak najbardziej wskazane. Oczywiście utrzymane w konwencji utworu. Nawiązując do piosenki akurat, spójrz na przykład na Michała Bajora, który od lat wypełnia sale koncertowe. Możesz nawet trochę przerysować te wszystkie grymasy, ale podkreślam, trochę, żeby nie przeholować. Freddie Mercury na przykład przyznał kiedyś w jednym z wywiadów, że prywatnie jest, a właściwie był bardzo nieśmiałym człowiekiem. Natomiast podczas występu przeistaczał się w prawdziwą bestię sceniczną, porywającą tłumy. Gdy po koncercie schodził do garderoby, powietrze z niego schodziło i znów wszystko wracało do normy. Uwierzcie, każdego z was stać na taką metamorfozę. I w tym jest metoda, żeby właśnie chwycić byka za rogi i tę adrenalinę wywołaną przez tremę zamienić na energię sceniczną. Ba, łatwo powiedzieć, ale trudniej zrobić. Niemniej zapewniam, że się da. A nawet obiecuję zdradzić kilka sprawdzonych metod i sposobów, o których opowiem Wam w kolejnym odcinku. Zachęcam do zasubskrybowania kanału. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.